Okej, widzowie, no to dzisiaj będzie odcinek, jak stworzyć texture pack do Minecrafta. Więc zaczynajmy. No to już możecie sobie przejść tutaj. I wchodzicie sobie na procent data procent kropka Minecraft. I tutaj przechodzicie na versions. I tu macie jakby różne tamte, ten sigm, ale dobra. No to musicie się wybrać żadne tutaj jakieś te, no widzicie, snapshoty, po prostu pełną jakby wersję taką, bez forge'a, bez niczego. Wchodzicie i jeśli macie taki jakby jar, nie? Tutaj troszkę to gigabajtów jest, to robicie tak, robicie, czekajcie, o Boże, czekajcie, bo trzeba tutaj zrobić open with rar i tu macie assets, to ale to jeśli, widzowie, już zrobiliście, to możecie wtedy tutaj zrobić stworzyć folder i go nazwać, jakbyście chcieli. Jakby wasz ten mod chciał się nazywać, znaczy texture pack. No to teraz przechodzicie tu, oj, znaczy no tam, gdzie to zrobiliście, macie assets, nie? No to przenosicie do tego folderu. To musi wam się tylko to załadować, nie? No, troszkę wam to się zajmie, ale już mam. No, naciskacie na to dwa razy i tu macie Realms, Minecraft i to, prawda? To wchodzicie na Minecraft, Block Sets, tu macie różne, nie? Font, LAN, Lang, Models. Macie na przykład blok, akacja, button. To tu robicie tylko na to, ale czekajcie, bo to jest też tekst. I tu macie shaders. Macie różne, nie? Tak, wam pokażę texture packa, bo tu możecie sobie wszystko zrobić, nie? To co tu byśmy mogli dzisiaj zrobić, nie? No to może zrobimy blok.
I zrobimy teksturę na przykład jakiego byście chcieli bloku. Zmienić teksturę, żeby jej nie było. Turtle egg. To blok, którego nie lubicie, no. Zmienić teksturę, jeśli byście chcieli. No to już wam zaraz pokażę. Tu jest creeper narysowany, ale jajco, nie? Lubię bloku. No to może to być Bridge Leaves Ping. No to najpierw robicie tak. Robicie zmienię nazwę. No Ctrl C sobie skopiujcie. Ja mam w ogóle nową klawiaturę, więc mi będzie się teraz lepiej robić, nie? Więc skopiujcie. To teraz przejdźcie tu P A I N C 3D. Ale nie, czekajcie. Naciskacie na to dwa razy, otwórz i tu macie edytuj w Paint 3D. Prawda? To ja sobie to teraz przybliżę tylko, ok? Robię nalepki i mogę tego zmienić w ogóle kolor. Więc to jest super, moim zdaniem. Więc bardzo fajne wam powiem. Fajnie tekstur do Minecrafta fajne jest. O, czekajcie, coś się popsuło. Nie wiem, co to było z muzyką. Nie pytajcie się. Jako obraz i nazywacie to sobie, jak byście chcieli. Ja to nazwę tak, jak tam skopiowaliście, więc lepiej już to mieć od razu, nie? Więc okej, widzowie, zrobiłem. I no, wychodzicie z tego. To sobie przenieście do jakiegoś tam, nie wiem, jakiegoś folderu i przejdźcie sobie na pulpit i weźcie to do tego tutaj o folderu. Okej, widzowie, już mam i dajemy Bridge Leaves Ping. No to będą po prostu jakieś te inne. No to co? Zrobiliśmy w ogóle Mob Effects. To tu mamy jakieś różne, nie? No to możecie sobie też wszystkiego zmienić, nie? Misk. To na przykład pumpkin, jeśli wam przeszkadza, że wam się robi to coś, jakby by ślad pumpkina, jakby tam, co tu jest, no to możecie sobie zrobić na jakby niewidzialne i będziecie mieć niewidzialne. Też da radę to zrobić na Paincie. No to zrobiliście to, to no, assets, no to teraz pobierzcie sobie jakiśkolwiek ten texture pack, bo będzie potrzebny, więc pobierzcie sobie. To ja już... Okej, widzowie, no to sobie...
Czekajcie. Nie? Nie? Tutaj sobie dałem konia od widzę. No to sobie tu bierzecie texture packs, nie? No Minecraft Planet lepiej. Tu na przykład macie też jakieś inne fajne. Nie wiem, co to było. Elytra Rock. No to robicie download now. Download. Elytrox. Czekajcie. For PC to jest. Ja mam PC, tak. Nie? No to jeszcze musicie zrobić tego packing, nie? No to to sobie teraz weźcie i przenieście do tego, do waszego nowego folderu, jak to sobie nazwaliście, pack, me, coś tam. Co to tutaj wziąłem? Nie? Kopiuj, no to zrobię. Mi sobie jeszcze do tego Elytra Rocks. A, mam. Okej. No to skoro macie pack, meka, to tutaj robicie na pinga, Elytra Rocks, no ładnie wyszło im, ale weźmy sobie teraz Painta 3D. No i sobie zróbcie tutaj jakby tego coś. Czy możecie sobie też wziąć ze swojego tego komputera. Ja zrobię tutaj tak. O. O, na przykład. Nie chcę mi się dwóch oczów tutaj dawać, więc zrobię tak. <laughs> No ładnie wyszło. Menu, zapisz jako P A C K P I N G. Pack tylko. Ok, widzowie, nazwaliście sobie to już pack. No to sobie przejdźcie, czekajcie. Pack, P A C K. No to sobie weźcie teraz na pulpit, czy do folderu i sobie to przenieście. Ok, widzowie, mam. Tutaj no na ten tekst i tu nie wchodzicie na texture packs, bo to jest tylko wam psuje Minecrafta, nie? Resource packs. No, okej. No to sobie teraz przenieście to sobie. Ja tutaj też mam swoją teksturę, no to sobie to przeniosę, ok? Przenieśliście sobie już do tego. Macie. I teraz sobie wystarczy co, no to włączcie Mine'a. Ja tu mam chyba. I tu mam. <laughs> A tu mam też tekstury do Minecrafta. To też jest mój ten texture pack. No to już tam sobie zrobiliście, nie? To jest na Java Edition? Nie? Java Edition.
Minecraft Launcher. Halo? Mojang? Czy coś mi się tu popsuło? O. No jest. A. No bo tutaj normalnie miałam obraz mojego kota, nie? A to jest biały sztandar. No to czekajcie. Co było na tym teksturpaku? Co zrobiliśmy? Liście. No. Brązowe liście. Zmieniliśmy im jakby teksturę, nie? Teraz wyglądają okropnie. Ale można to zrobić teraz jako trawę, nie? No ale to jest też okropne, więc mówię wam, nie róbcie lepiej jakichś takich eksperymentów, co nie chcieliście. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Nie zapomnijcie o zostawieniu kciuka w górę i subskrypcji. Widzimy się w innych odcinkach. Pa, pa!